Hej Ola, to na kiedy ten apel ma być gotowy?
Jak to na kiedy? No przecież na jedenastego listopada, czyli na święto odzyskania przez Polskę niepodległości.
No świetnie, jesteśmy w kropce. Nie dość, że zostało nam tak mało czasu, to jeszcze ten temat, a to nie jest takie proste.
Nie marudź, Maju, może nie będzie tak źle, czy nam to się podoba, czy nie. I tak musimy to zrobić. W końcu sami zgłosiliśmy do, w końcu sami zgłosiliśmy się do tej roboty.
Jak chcecie, mogę wam trochę poopowiadać, skąd wzięło się to święto i dlaczego je obchodzimy wtedy.
O przepraszam, co to, to nie. Wiem, że lubisz historię, ale ja nie mam zamiaru umrzeć z nudów.
Dobra, posłuchajcie. Ola trochę poopowiada, trochę poszukamy w, książka, w książkach. Spróbujemy sobie wyobrazić, jak to dawniej było w tym naszym kraju ojczyźnie i wspólnymi siłami coś tam stworzymy, okej?
No dobra, chyba muszę się zgodzić, nie mam innego wyjścia.
Dzisiaj wielka jest rocznica, jedenastego listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkołach, to, że tylko z kart historii poznajemy dziś niewolę.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Synkowie moi, poszliście w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, równolegle nami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny.
Synkowie moi, dał nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg. Żniwem męskich dla dzieci sił, jawą się stanie, co pradziad śnił. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny.
Synkowie moi, lecz gdyby Pan nie dał tej zorzy z krwi naszych ran, to jeszcze w waszej piersi jest krew, na nowej świętej wolności śpiew i wy pójdziecie pomimo spuścizny na bój dla naszej ojczyzny.
Wygnańców i pielgrzymów polskich,
Wybaw nas, Panie.
O wojnę powszechną za wolność ludu,
Prosimy Cię, Panie.
O broń i orły narodowe,
Prosimy Cię, Panie.
O śmierć szczęśliwą na polu bitwy,
Prosimy Cię, Panie.
O grób dla kości naszych w ziemi naszej,
Prosimy Cię, Panie.
O niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej.
Prosimy Cię, Panie.
Hej Polaku, hej rodaku, pochwyć oręż w dłoń. Słodkie blizny dla ojczyzny, za Moskalem goń. Niech Moskal stąd oddali polska szabla krew, potem wrócim i zanucim triumfalny śpiew.
Nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się twą, twym łańcuchem, na którym z lochu, co była twą stolicą lat sto, swój własny dźwignęłaś się duchem. Żadne ci miana nad to nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą.
Nie pragniemy wcale, byś była wielka, zbrojna po zęby od morza do morza. I nie chcemy także, by cię uważano za perłę świata i wybrankę Boga. Chcemy tylko domu w twoich granicach, bez lokatorów stukających w ściany, gdy ktoś chce trochę głośniej zaśpiewać o sprawach, które już wszyscy znamy.